Beata Szydło bez dwóch zdań nie należy do ulubionych polityków Polaków. Jednak nikt nie spodziewał się, że jeden wpis wywoła taką burzę. Internauci dosłownie zmiażdżyli byłą premier. Beata Szydło krytykowana była jeszcze za czasów, gdy pełniła funkcję premiera. Jej polityka i wysokie nagrody przyznane ministrom stały się gwoździami do trumny jej rządu. Teraz według wielu osób była premier jest sztucznie utrzymywana w strukturach władzy, aby nie pozbawiać jej dochodów. Jednak wzbudza to w ludziach masę złego nastawienia do byłej premier, którego eskalacji byliśmy ostatnio świadkami. Szydło aż zaniemówiła, gdy zobaczyła reakcję internautów. Beata Szydło nie wie co powiedzieć. Tragedia, która miała miejsce niedawno w Czechach, wstrząsnęła całą Polską. Wszak w katastrofie pod ziemią zginęło naszych 12 rodaków oraz jeden Czech, a to oznacza taką samą ilość rodzin, które usłyszały najgorsze wiadomości przed świętami, jakie można sobie wyobrazić. Na ten temat wypowiadały się już dosłownie wszystkie polskie media oraz co istotniejsi politycy. Wszyscy łączymy się w bólu wraz z rodzinami w tych jakże trudnych dla nich chwilach. Podobnie postąpiła Beata Szydło, która poprzez swój profil na Twitterze złożyła najszczersze kondolencje rodzinom zmarłych górników. Polscy i czescy górnicy zginęli w wyniku katastrofy górniczej w Karwinie. Łączę się w bólu z ich rodzinami i bliskimi. Niech ci, którzy odeszli na wieczną szychtę, odpoczywają w pokoju, pisze była premier. Do jej życzeń przyłączyło się wielu internautów, jednak znacznie więcej osób wykorzystało ten wpis, aby zaatakować Szydło.
W komentarzach dosłownie aż zawrzało. Część z internautów wytyka, że ta tragedia jest kolejnym dowodem, że musimy coraz bardziej rezygnować z górnictwa, inni natomiast odnoszą się wprost do byłej premier. Twoja szychta na nieszczęście trwa, i trwać będzie, póki się nie nażresz, pazerna babo, pisze jeden z internautów. Szkoda ludzi, ale w waszym rozumieniu katastrof to chyba polegli. No chyba że ten przywilej jest tylko dla pisowskich elit, czytamy. Ile ludzi musi zginąć, by rządy zrozumiały. Że kopalnie to przeszłość. Tragedie pod i nad ziemią. Śmierć zbiera żniwo, dodaje jedna z internautek. Beata Szydło, przytłoczona naporem negatywnych komentarzy, wciąż nie ustosunkowała się do ani jednego z nich.